Witam serdecznie, moi drodzy. Znajdujemy się dzisiaj pod komisariatem pierwszym komendanta miejskiego policji w Jeleniej Górze. Dziś zapadło prawomocne orzeczenie sądu apelacyjnego, który potwierdził, moi drodzy, jako trzeci sąd, że policja w Jeleniej Górze dokonała nielegalnego, bezprawnego, z naruszeniem prawa zatrzymania mojej osoby 6, przepraszam, to było chyba 6 lutego 2021 roku. Tu nie chodzi, moi drodzy, o pieniądze, chodzi o potwierdzenie faktów nielegalności zatrzymań, czyli działania policjantów niezgodnie z prawem, krytych, moi drodzy, przez prokuraturę w Bolesławcu i prokuraturę okręgową w Jeleniej Górze. Bezspornym jest to, że jeżeli sąd apelacyjny stwierdza, moi drodzy, że doszło do nielegalnego, bezprawnego zatrzymania, to wyobraźcie sobie analogiczną sytuację, jeżeli byśmy do kogoś pozbawili wolności na 7 godzin, trzymając go w kajdankach i każąc mu pić wodę ze sracza, jaki zapadłby wyrok sądu rejonowego za tego typu działania? 15 przestępców jeleniogórskiej policji pod zarządem komendanta, moi drodzy, miejskiego pana Leszka Zagórskiego dokonało przestępstwa, bo tak to trzeba nazywać po imieniu. W tej chwili, moi drodzy, za te działania tej policji pod nadzorem hierarchicznym, ponieważ zarządza policją w Jeleniej Górze pan komendant Leszek Zagórski, będzie musiało zapłacić odszkodowanie. Tylko nie oni będą płacili, moi drodzy, tylko jak zwykle Skarb Państwa, czyli podatnik, czyli każdy obywatel musi zapłacić za nielegalne, bezprawne działania tej policji. Ta sama policja tutaj z tyłu, moi drodzy, w sprawie dotyczącej wiceministra edukacji Marzeny Machałek, jak i zarówno, moi drodzy, Krzysztofa Mroza, dostają od nich samochody, moi drodzy, i tu na tym placach sobie rozdają te samochody, a jednocześnie, moi drodzy, stawia mi zarzuty próby otrucia posłów i senatorów trucizną o nazwie Roundup. Ta sama policja, ta cała formacja, policja zwana policją, moi drodzy, odmawia wszczęcia dochodzenia w sprawie poszukiwania sprawców strucia ludzi. No moi drodzy Państwo, powstaje pytanie, już nie chodzi o kwestię, bo tu nie chodzi o pieniądze, chodzi o zasadę.
Ja wiem, że komendant apelował w apelacji, żeby nie było wypłacone cokolwiek Bustowskiemu, bo się nie należy, moi drodzy. Ja pana komendanta dam mu pieniądze, te, które zasądza sąd, i potrzymam go 7 godzin w kajdankach. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał, bo radca prawny, moi drodzy, policji dzisiaj, w dniu dzisiejszym, któremu zaproponowałem, że zapłacę mu te same pieniądze, co proponuje policja, odmówił i powiedział, że on nie chciałby być, moi drodzy, zatrzymani przez 7 godzin w kajdankach. No niestety, moi drodzy, ale to wy, obywatele, poprzez swoją bierność będziecie zmuszeni zapłacić odszkodowanie. Ja nie jestem, moi drodzy, bo tu nie chodzi o pieniądze. Ja podkreślam jeszcze raz, nie chodzi o pieniądze. Chodzi o zasady. Gdyby człowiek to zrobił, to byście dzisiaj byli w areszcie śledczym, zatrzymani, moi drodzy. Ale skoro robi to, moi drodzy, policjant, który jest w mundurze, to jest kryty przez prokuratora, moi drodzy, przez wszystkich. Pomimo tego, że sąd rejonowy w Jeleniej Górze, pani sędzia Zierkiewicz, uchylając postanowienie prokuratora z Bolesławca o odmowie wszczęcia śledztwa przeciwko policjantom, którzy podlegają właśnie, moi drodzy, komendantowi Zagórskiemu, dała wytyczne, że należy ustalić sprawcę, czyli osobę odpowiedzialną, która wydawała polecenie na temat zatrzymania mojej osoby nielegalnie. Prokurator odmówił wszczęcia, a na zażalenie, moi drodzy, które złożyłem do prokuratora okręgowego w Jeleniej Górze, prokurator okręgowy utrzymał w mocy postanowienie. W związku z powyższym przygotowany zostanie w ciągu 2 tygodni, zgodnie z przepisami prawa, prywatny akt oskarżenia wobec policjantów, którzy będą za polecenia przełożonych odpowiadać karnie, moi drodzy, i może to się skończyć tak, że jeżeli zostaną skazani, to nie będą, moi drodzy, już pracować mogli w formacji zwanej policją. No, niestety, ale tak to wygląda. Za te wszystkie cyrki, które są, moi drodzy, policji płaci podatnik. Tak długo będzie, jak długo, moi drodzy, nie będzie porządnego prawodawstwa. Jeżeli nie będzie prawo przestrzegane i społeczeństwo będzie się na takie coś godziło, tak będziemy, moi drodzy, traktowani. To wszystko zmierza tylko i wyłącznie do systemu zniewolenia, niewolnictwa. No i moi drodzy, dlaczego jest przeciwnikiem największym wolności, to co napisałem dzisiaj, moi drodzy, jest syty, bo on, moi drodzy, będzie bronił tego chorego systemu, tego tak zwanego systemu totalitaryzmu. Nigdy w Polsce nie było, moi drodzy, nigdy nie było, moi drodzy, demokracji. Jest system demokratury. Ten system padnie prędzej czy później, moi drodzy, a najbardziej będę zadowolony, jak oni nie dostaną na wypłatę. Nie cieszy mnie to, że oni nie dostaną na wypłatę, bo jak oni nie dostaną na wypłatę, moi drodzy, to wzrośnie przestępczość. A jak wzrośnie przestępczość, to znowu będzie trzeba dzwonić na policję, żeby nas broniła przed przestępcami. I kółko się zamyka, a tylko i wyłącznie dlatego, że bierność jest społeczna. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo. I z mecenasem przygotowujemy prywatny akt oskarżenia, moi drodzy, wobec po 15 policjantów, którzy byli u mnie w domu. Pozdrawiam serdecznie.